Czas na siostrzany test.
Wreszcie.
Żelki gofry.
Kocham gofry. Ale wiesz, kto jeszcze bardziej lubi gofry?
No.
Twój pies.
Ha! Ari kiedyś zjadła gofra, jak Niki nie patrzyła. Wezmę serduszkowego.
Cheers!
Ej, mają ten aromat ciasta i taki dobry sposób. Bałam się, że będą ohydne.
Są w porządku. I taki goferek można jeść.
No.
Teraz aromaty się zaząbiają.
Zaząbiają. Ja daję 10 na 10. Warto spróbować.
Ja daję 8, bo mega nie lubię wiśniowych słodyczy, a tu akurat jako owocek jest wisienka.
A, to ja lubię. Kolejna rzecz, podglądaczko. Fajna. Cynamonkowe szogeten.
Ja miałam być fit.
Ja też, dlatego tylko testujemy, nie jemy.
Jaka mięciutka w środku.
Szczerze smakuje jak cynamonka. Jak ten lukier z cynamonem. 7,5 na 10, bo strasznie słodka.
Jesteś mega miła.
A ty ile dasz?
6.
Ej, ty masz mikrofon do góry nogami, stara.
No bez jaj.